Siema widzowie, jest ze mną tutaj kolega mój, przywitaj się.
Hej.
No, on jest z Ukrainy. Zagramy sobie w Robloxa. W parkura. Jestem bardzo słaby w parkura. A ty?
A ja tak średnio jestem w parkurach.
Dobra. Dobra. Co? Nie. Jest. Co? O. Hej, okej. Okej. Co? Aha.
Niebieskie to zabija.
A no. A, o to chodzi.
To jest parkour.
No wiem. No jest. I co teraz?
Strzałki pokazują ci.
A! No. Okej. Muszę, co? O co tu chodzi? Nie chcę. Muszę zejść? Nie.
Nie.
O nie, strasznie mi laguje telefon.
O.
Więc wybaczcie widzowie, ale co jest?
Bo ona wbija ten patyk.
Wiem, ale jakby to trzeba chyba na tych. No, no.
Na tych skakać.
Co?
Tak, popchnął na pewno.
No. No, rany boskie. A, po tym trzeba. Dobra. No nie.
No.
No, ja jestem bardzo słaby w parkurach.
A ja tak średnio.
No, możecie mnie nie popychać? Czemu mi tak laguje telefon? Muszę to wyczyścić.
Bo ty masz chyba za dużo iger.
Nie. Co jest? No, troszkę lepiej. No. No nie. On zmarł. Nie. O. Jest checkpoint.
Co?
Trzeba po frytkam.
No.
I nie wolno dotknąć tej siatki.
Wolno do siatka, ale nie wolno tego czerwonego czegoś. Bardziej pomarańczowego w sumie.
No.
O, siema. Fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. No.
A co jest w górę?
Cześć. Nie wiem, nie czytam tego. No, nie, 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 laguje mi telefon.
Nie loguj Alanowi.
Co jest? Nie.
To nie
Co jest?
ci popchnęli.
Nie, ja sam spadłem. Tylko... O, dobra. No i fajnie. Nie!
Nie. I to jest prawda,
Co?
że ty nie umiesz parkury.
No. Okej. Teraz tu.
Bo to jest lawa, taki sos.
Nie, to jest sos. Nie, no ostatni.
Aj. Ja też, gdy gram Robloxa,
Widzowie, możecie powiedzieć, czy mnie lubicie. A, czyli ja umarłem, ale dotknąłem checkpointa. To fajnie.
drabina. To jest. O.
To jest mój drugi filmik dzisiaj. Jej.
Ty nagrywasz ten drugi filmik za 10 stycznia.
No.
Oj.
To było w Huggy Wuggy. No, w Poppy Playtime.
No.
Nie wiem, co mam zrobić. Fajnie. Szybko skacz na tych nie wiem, co to pisze.
Hamburgerach. Bo oni, bo gdy skaczesz i długo stoisz, to oni się tak długo nie możesz na nich być.
Aby dostać się O! Mogę.
Nie, ale patrz.
Nie, o, rany. Co jest? Pożarła mnie wielka kanapka. Dobra, wolę tak mieć.
Na zdrówko.
Dzięki.
Co?
To jest parkour.
No.
Myślisz po tej kiełbasie?
No. A to się chyba zanika za mną.
O,
O nie. O nie. No nie.
tu nie można ten sos.
No. Ja nie mogę. Przydałoby się coś kupić za Robuxy, ale nie mam Robuxów. Ja nie mogę.
A ja znam grę i tata może ci podłączyć i gdy nazbierasz 10 tysięcy tych Robuxów, to może dać ci.
Nikt tyle nie ma.
Jak?
No normalnie. Albo mi się tak wydaje.
Ktoś ma 1 milion aż Robuxów.
Kto?
No, jakiś youtuber.
Aj.
Ja patrzyłem w reklamie.
Co ja w reklamie? No rany boskie święte.
I to jest bardzo ciężki parkour.
No. A tędy się... A, nie da się.
Bo to są ściany, też oni zabijają.
No co? Jak?
Jak to?
No. O.
To jest niemożliwe.
Możliwe. Dobra.
I tak to szybciej.
Jest. Tak jest lepiej. Jest, przeszłem.
Tak.
O, teraz po jajka.
Jajo.
Co?
A, nie wolno na to żółte stawać.
Co? Serio? Nie, wolno.
A.
Patrz. Co? Co?
No to ja nic nie rozumiem.
Fajne schody, też takie będę mieć w nowym domu.
To co, planujesz mieć nowy dom?
No.
Po co?
No jak po co? Mieszkam w bloku.
No i ty będziesz chciał przyjechać do innego domu?
No.
Przyjechać?
Budujemy się. Przecież.
Budujecie nowy dom?
No.
Twój tata buduje?
Nie. Jeszcze, no tak, w sensie.
Skąd on ma materiały?
No bo kupujesz?
Gdzie?
No w jakimś sklepie budowlanym.
To naprawdę?
No. A jak myślisz, że się buduje domy?
Dobra.
Jak myślisz, jak zbudowali ten blok?
No z materiałów.
No, a jak, gdzie kupili?
W sklepach?
No, brawo. Co? Kurde, czemu mi tak laguje?
Może ty musisz na to żółte stawać.
Tak? A no. Laguje mi strasznie.
No. Ja nie wiem.
No co je? Jak?
Nie może być.
Tak, lepiej?
Mm.
Co się dzieje?
Ja nie chcę, żeby ci zabijało. Bo ci strasznie zabija.
O, jest. Tu chyba trzeba wejść.
To proste zadanie.
Co to jest?
Bo frytka
Frytki z Minecrafta.
<laughs> Jakoś trochę dziwnie.
Co jest tak długo?
To się nie schodzi. Do Minecraftu pasują bloki z Minecraftu, a nie frytki.
No. Ale chodziło, że był taki rysunek jakby na tym. O, siema.
Siema.
No. No.
Czemu on nie mówi?
Co?
Ty przez te myszy... Ty przez te myszy umierasz, a ten piesek robi ci szybkim.
To nie są. Co? Jaki piesek?
Ona ci robi bardzo szybkim ten piasek.
No nie, laguje mi strasznie.
Przez te patyczki trzeba...
Uff. Jak dobrze.
Że to nie jest prawdziwa lawa.
No, to, no nie ma tu lawy.
Ui, jupi. Znowu.
O, siema!
Siemka.
Co to jest? Tak uciekliśmy.
O, może ty będziesz królem?
Nie.
Mhm.
Co? Ja nie rozumiem tego. Bo ja nie czytam.
O, jesteś w toalecie.
Co? Nie.
A, tam gdzie jest jego bank.
Safe.
Safe.
Co jest? Co? O.
Groszu, groszu, uważaj.
Jest! Co to jest do cholery?
Nie rozumiem.
A o nie, labirynt.
A ty lubisz labirynty?
No chyba nie. No, ślepy zaułek.
Tupik. Idź do przodu.
O!
O, strzałka.
A, to jest ślepy zaułek. O!
Strzałka nam pokazuje tam.
Co?
Nie, ale tam iść.
A, ale tam był ślepy zaułek.
O, o!
Jeśli normalnie.
O!
Idź do swojego domu.
Dom SpongeBoba.
No, ale unikaj policji. Okej. Dobra.
To musisz to wszystko przeskoczyć.
Szybko! Siu! U, siu! Siu! Uuu. Siu! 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 Uuu. O kurde.
Ile to biec i biec.
Jest.
No nareszcie.
Let's go.
Let's go.
Co? O nie, mój dom zalany, rany boskie. Okej. Ale otwórz drzwi w lesie. Ale upewnij się, że w kałuży.
Nie wolno ci wpaść do kałuży.
No. Okej. Uuu. Uuu, jest, mam przycisk.
I co on otworzy?
Drzwi.
Wow.
To było chyba w SpongeBobie nawet. Hu, hu. O.
Jest następne zadanie.
O, Gacuś!
Gacuś. Ej, a tam sekundy idą. Żeby sprężynę dostałeś.
Co? Nie wiem. O! Ej, czy ja... No to zamknij.
Ja nie mam kluczy.
A gdzie są? Co? Gdzie ja mam iść? O.
Mama chyba zabrała kluczy.
No w sumie tak, bo musiała odpalić auto. A nie, bo ty miałeś odpowiedzieć, mamy nie ma, więc nie wpuszczam. Nie?
A może te klucze podejdą?
Jakie? Pokaż. Osiem ma. Ej, upewnij się, aby uniknąć. Dobra, czyli śluz Gary'ego muszę ominąć. Dobra, Essa. Dobra, wkurza mnie to. Co? Jak to?
Ale my teraz mamy zamknięte drzwi.
Sprawdź, czy aby na pewno.
Teraz zamknięte. Ja sprawdziłam.
O kurde. Ale ciemno. O rany.
No a co?
Uuu. A ty się boisz ciemności?
Grzyby? Nie.
Ja też.
Mama mi mówiła włączyć światło, bo żeby ksiądz nie przyszedł. A co?
Co? Nie. Ale gdzie ja weszłem?
A gdzie ty wpadłeś?
Ja nie chcę tam. Dobra, wychodzę z tego.
No to się skończyło to.
Dobra, nara widzowie. No co do następnego filmiku. Jeszcze prawdopodobnie dzisiaj jeden nagramy.
Kogo ty?